Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałam wam tylko powiedzieć ta, o takiej fajnej, szybkiej sztuczce, którą możecie sami zrobić, ale to na dziesięć łap w górę pod tym filmem powiem, jak to zrobiłem, że to powiem, jak zrobiłem to, że to właśnie tu jest na te dziesięć łap, nie? Na razie lajtowo zaczynamy i po tych dziesięciu łapach powiem wam w kolejnym odcinku, jak to zrobiłem. No, więc tak, potrzebujemy do tego torby. Tak, teraz bierzemy tą torbę, wkładamy do niej kostkę Rubika, jeśli widzicie. Tak, tam, byle jaka. Nie trzeba jej układać, chowamy. Patrzcie, magia. No, nie ma jej. Tata, pewnie pomyślicie, że to jest w te, że trzymam to w tej ręce, to jak wyjaśnicie o to? Napiszcie coś, dajcie łapę w górę i w ogóle. A teraz wyjmuję kostkę i co powiecie teraz? Ta pewnie trzymałaś tylko tą w rękach. Jest to puste. To teraz mm, o. Teraz mam do Was jedno pytanie. Jak wyjaśnicie to, że to jest całkowicie puste i tutaj nigdy nic nie było? No dobra. Dajcie łapę w górę i suba. Elo.